W ostatnich dniach od nadawcy otrzymałem list z prośbą o rozwiązanie pewnego zadania. Ponieważ nie zajmuję się udzielaniem korepetycji, chciałem zignorować tę prośbę, ale zafrapowała mnie treść. Poprosiłem o dokładną treść zadania, które miałbym rozwiązać. Tak mnie ono zainteresowało, że zdecydowałem nie odpowiadać osobiście nadawcy lista, listu, ale umieścić to zadanie, bo jest dosyć ciekawe, na swoim kanale. Tworzę nową playlistę, nowe zadania. Jeśli będziecie mieli ciekawe zadania, z którymi macie na przykład kłopoty, prześlijcie do mnie. Jeśli one mnie zainteresują, będę je umieszczał na swoim kanale. Jak brzmi to zadanie? A więc wahadło o, ni o nitce o długości L jeden metr odchylono do poziomu, czyli o dziewięćdziesiąt stopni, i puszczono. W odległości D od punktu zaczepienia wahadła umieszczono wbito w ścianę gwóźdź. Kiedy wahadło, kulka wahadła spada w dół, nitka zaczepia o gwóźdź i od tego momentu odbywa się ruch kulki po okręgu. Mamy powiedzieć, jakie musi być minimalne D, odległość między punktem zawieszenia wahadła a gwoździem, aby kulka dalej poruszała się po okręgu. Na rysunku to wygląda tak. O punkt zaczepienia wahadła, czerwona to kulka, długość wahadła L. G, gwóźdź wbity w ścianę, znajduje się w odległości od punktu O równej D. No i puszczamy kulkę. W momencie, kiedy nitka zahaczyła o gwóźdź, od tego momentu odbywa się ruch po okręgu. Też kolorem czerwonym zaznaczam to położenie końcowe kulki. Na początku była tu, na końcu jest tu. Wprowadzam oznaczenia, które będą mi przydatne. I tak, promień okręgu kulki w tym miejscu R równa się L minus D. To samo powtarzam tu. A różnica poziomów położenia początkowego i końcowego kulki jest równa H, które jest równe L minus dwa R. L minus dwa R. Kłania się zasada zachowania energii. Energia potencjalna grawitacji na początku zamienia się w energię kinetyczną na końcu. Piszemy tę zasadę zachowania.
Dzielę obie strony przez masy. Wstawiam wzór na promień w to miejsce, przekształcam i mam takie równanie, które oznaczam gwiazdką. Masy mi się uprościły. To równanie jeszcze wykorzystam. Co jeszcze będzie mi potrzebne? Otóż w momencie, kiedy, kiedy kulka porusza się po okręgu, w tym najwyższym punkcie, w ogólnym przypadku podlega ona działaniu siły dośrodkowej. Czym jest ta siła dośrodkowa? Otóż w najwyższym punkcie toru kulka podlega działaniu ciężaru Q, nie ma ucieczki przed tą siłą, ale jest również jeszcze naprężenie nitki. Nitka utrzymuje kulkę, żeby nie uciekła, żeby poruszała się po okręgu. Zatem w przypadku przechodzenia przez najwyższe położenie te dwie siły są zgodne i piszemy, że Q plus N, wypadkowa siła działająca na kulkę, to siła dośrodkowa. I tak się składa, że mamy rozpatrzyć, rozpatrzyć przypadek graniczny. Kiedy jeszcze kulka przejdzie, zatoczy okrąg, nie spadnie wcześniej, tylko pójdzie po okręgu. To jest graniczna sytuacja. W granicy wówczas nitka jest wyprostowana, lecz nie napięta. Jeśli nie napięta, to znaczy, że nie ma napięcia. I w tym momencie, w tym granicznym przejściu, siła dośrodkowa jest równa tylko ciężarowi. Siła napięcia w tym momencie znika. No to piszę M G, ciężar, siła dośrodkowa M V kwadrat przez R, no i wstawiam jeszcze za R wzór, otrzymując taką zależność. Po uproszczeniu przez masę mam drugie równanie, które oznaczam gwiazdką. Przyjrzyjmy się teraz tym dwóm równaniom, które są oznacze, oznaczone czerwonymi gwiazdkami. Jeśli podzielę je stronami, lewe przez prawe, to zobaczcie, G się uprości i z lewej strony zostanie dwa D minus L, a z prawej L minus D dzielone przez dwa. Przyjrzyj się temu równaniu. Przedszkolaki takie równanie umieją rozwiązać i wyznaczyć D. Odległość między gwoździem a punktem zawieszenia wahadła. sześć dziesiątych długości nitki wahadła.